Ile wart ten hajs, jeśli w głębi duszy jesteś fałszywym śmieciem? Liczysz na fart, to żart w poplamionym, brudnym, plugawym świecie.
Ile wart ten hajs, jeśli w głębi duszy jesteś fałszywym śmieciem? Liczysz na fart, to żart
Gruby, a wiesz, dlaczego dinozaury wyginęły?
w brudnym, plugawym świecie. Liczysz na fart, to żart w poplamionym, brudnym, plugawym świecie.
Bo zasad nie miały. Złodzieju! Co?
Wypad. Już.
Przepraszam, że cię okłamałem, Lola. Ciebie i małego. Przepraszam.
Jesteś najwspanialszym chłopakiem na świecie. Pamiętasz, jak ci mówiłam, że cię nie kocham? To to prawda. Bo ja nie umiem kochać, bo... Bo ja nawet swojego syna nie potrafię pokochać. Dziękuję, że ci mogłam o tym powiedzieć.
Krzycz z nami razem bunt, bunt, bunt. Bunt, bunt, bunt. Krzycz z nami razem bunt, bunt, bunt. Na pochybel zakazom.